Pamiętaj, alfabet numerologiczny jest po to, żebyś wiedział, jak sprawdzić, jak wibrują Twoje imiona i nazwiska. Ale nie tylko. Uważaj, bo w tym życiu będzie trzeba bardziej przeznaczać się dla rodziny. Liczba 13 mówi o tym, że osoba będzie w tym życiu spłacać dług zaciągnięty wobec innych na płaszczyźnie pracy i pieniędzy. Identycznie postępujemy, kiedy wyliczamy nazwę firmy. Dlatego tutaj w imieniu Sebastian i dokładnie to samo dzieje się w imieniu Monika, widzimy aż 3 liczby magiczne. Wielu z Was zastanawia się, jak sprawdzić, jak wibruje nasze imię, nasze nazwisko, czy w tych danych są zapisane jakieś liczby, które mogą coś o nas powiedzieć. I oczywiście tak. Jest alfabet numerologiczny, w którym, jak widzimy, każdej literze przyporządkowana jest cyfra. I teraz, żeby obliczyć, jak wibruje Twoje imię, no to musimy najpierw napisać sobie to imię, a następnie nad każdą literą, u mnie to wygląda tak, że u góry podpisuję samogłoski, a na dole spółgłoski, każdej literze przyporządkowuję według tego alfabetu liczbę, cyfrę, właściwie powinnam powiedzieć, i sprawdzam sumy. Czyli za każdym razem będą Cię interesowały trzy sumy. Suma spółgłosek, suma samogłosek i suma całości. Spójrzmy na imię Agnieszka. Według alfabetu numerologicznego każdej samogłosce przyporządkowujemy jej wartość, każdej spółgłosce przyporządkowujemy jej wartość, a następnie sprawdzamy trzy sumy, czyli sumę samogłosek, sumę spółgłosek i sumę całości. I sprawdzamy teraz, czy w tym imieniu są liczby magiczne. I widzimy, że w imieniu Agnieszka mamy liczbę 16, czyli jest to karma rodziny. Szesnastka, jak już wielokrotnie mówiłam, jest liczbą odpowiedzialną, mówiącą o tym, że mamy dług zaciągnięty wobec naszych najbliższych. Ten dług pochodzi z poprzednich żyć, natomiast skutki są odczuwalne właśnie w tej inkarnacji, dlatego nasza dusza wybrała sobie imię Agnieszka i daje tym samym nam informację: uważaj, bo w tym życiu będzie trzeba bardziej przeznaczać się dla rodziny.
Spójrzmy teraz na imię Dawid. Liczymy sumę spółgłosek, liczymy sumę samogłosek i liczymy sumę całości. W tym imieniu zauważamy karmę 13. I ta liczba z tego imienia będzie nas interesowała najbardziej. I tutaj warto zauważyć, że liczba 13 mówi o tym, że osoba będzie w tym życiu spłacać dług zaciągnięty wobec innych na płaszczyźnie pracy i pieniędzy. Że ta osoba w poprzednim życiu była być może nieuczciwym pracodawcą, być może rozpieszczonym dzieckiem, które wydawało pieniądze rodziców na prawo i lewo, a zapominało o wypłatach na przykład dla służby. Albo mogła to być osoba, która była po prostu złodziejem i okradała innych z pieniędzy. I teraz w tym życiu mamy dług 13, czyli dług zaciągnięty wobec innych, dług pracy i pieniędzy. Przyjrzyjmy się teraz imieniu Sebastian. Od razu powiem, że w imieniu Sebastian i w imieniu Monika dzieje się nam dokładnie to samo. Czyli sprawdźmy imię Sebastian. Przypominam, że cały czas korzystamy z alfabetu numerologicznego. I tutaj w imieniu Sebastian widzimy sumę spółgłosek, sumę samogłosek i sumę całości. I widzimy, że mamy tutaj aż trzy liczby magiczne. Liczba 16, czyli karma rodziny, o której mówiliśmy już sobie przy okazji imienia Agnieszka. Karmę 27, mówiącą o tym, że osoba z jednej strony będzie miała potencjał duchowy, ale z drugiej strony może mieć poskładane w polu obietnice, które warto usunąć, ponieważ są to bardzo silne blokady, na przykład przed wchodzeniem w związek, przed przyciąganiem pieniędzy itd., itd. Ale widzimy również tu mistrzowską liczbę 11, która otwiera nam serce dla innych. Dlatego tutaj w imieniu Sebastian i dokładnie to samo dzieje się w imieniu Monika, widzimy aż trzy liczby magiczne. Teraz sprawdźmy imię Tomasz. Liczymy sumę spółgłosek, liczymy sumę samogłosek, liczymy sumę całości i znajdujemy tam liczbę 22. Jeżeli mamy w swoim portrecie liczbę 22, to mówi się o tym, że mamy w sobie potencjał mistrza, Taki, aby w tym życiu zapanować nad materią, czyli połączenie ducha i materii. Oczywiście, jeżeli mamy podwibrację 22, czyli suma naszej daty urodzenia daje 22, no to znaczy, że jesteśmy na jeszcze wyższym stopniu świadomości i to oznacza, że naprawdę w tym życiu mamy szansę dokonywać czegoś, co ludzie mogą oceniać jako nawet cuda, właśnie w połączeniu ducha nad materią. Natomiast jeżeli mamy to w imieniu, tak jak tutaj mamy w imieniu Tomasz, to traktujemy to jak bardzo dobry talizman, który pomaga nam osiągać, materializować, manifestować to, czego tak naprawdę chcemy. Przeliczmy jeszcze takie bardzo popularne w Polsce nazwisko Nowak. Liczymy sumę spółgłosek, liczymy sumę samogłosek, liczymy sumę całości i otrzymujemy liczbę 19. Liczba 19 jest liczbą karmiczną, mówiącą o tym, że w tym życiu spłacamy dług władzy. To jest liczba władzy, liczba manipulacji. Osoby z tą liczbą muszą w tym życiu odrobić, zdecydować, że przestają innych oceniać, zaczynamy się traktować na równi z innymi, zaczynamy dbać o to, co inni mogą poczuć, jak my im coś robimy. I ta liczba będzie wymagać od nas, abyśmy stawali się coraz bardziej empatyczni. Oczywiście 19 sumuje się do jedynki, więc z drugiej strony daje predyspozycję do bycia kierownikiem. Aczkolwiek, no oczywiście będzie inaczej działała ta 19, kiedy jesteśmy urodzeni 19, albo nasza podwibracja to jest 19, niż w nazwisku, aczkolwiek potencjał tej liczby również w nazwisku jest odczuwalny. Pamiętaj, alfabet numerologiczny jest po to, żebyś wiedział, jak sprawdzić, jak wibrują Twoje imiona i nazwiska. Ale nie tylko. Alfabetu numerologicznego również używamy, żeby sprawdzić wibrację naszego podpisu. Bo na przykład u mnie ta N, czyli Olga N. Stępińska, N jest dlatego, że mój podpis Olga Stępińska nie wibrował dla mnie korzystnie. Powodował dużo frustracji, dużo niezgody na różne rzeczy. Było mi generalnie trudno w kilku miejscach. Natomiast zrobiłam sobie korektę podpisu, dodając literkę N, ponieważ ta literka mnie w tym miejscu wspiera. Jej wibracja, czyli wibracja 5, była mi potrzebna do mojego podpisu.
I ta litera mnie teraz wspiera i mam podpis dobrze zwibrowany do mojej wibracji głównej. I właśnie, żeby wiedzieć, jak wibruje Twój podpis, korzystamy z alfabetu numerologicznego. Identycznie postępujemy, kiedy wyliczamy nazwę firmy. Znowu używamy właśnie alfabetu, żeby zobaczyć, jak nazwa Twojej firmy wibruje i ocenić, czy ta wibracja jest wibracją pozytywną dla Twojej firmy, czy jest wibracją niewspierającą, nie chcę nawet mówić negatywną, ale wibracją niewspierającą i warto by było zastanowić się nad jej zmianą. Tak jak widzisz, alfabet numerologiczny pomaga znaleźć wibracje fraz, które w danym momencie życia są dla Ciebie ważne. Daj znać w komentarzu, do czego doprowadziły Cię obliczenia, czego się dowiedziałeś o sobie, czego się dowiedziałeś o swojej firmie, może czego się dowiedziałeś o swoich bliskich. Dziękuję za dziś. Widzimy się za tydzień.